Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l. My cały czas po ważeniu przed galą Strife Tube dwa, z nami Aleksy Nowak, czyli zawodnik, który będzie otwierał jutrzejszą kartę walk na gali Strife Tube dwa w Radomiu. Aleksy, jak sam poczucie przed tym wydarzeniem?
Oczywiście bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że to jest to w Radomiu, w moim mieście, gdzie mam swoich ludzi, więc naprawdę czuję się bardzo dobrze przed jutrzejszą walką.
Jak przebiegły przygotowania? Czy cały czas w Virtusie z trenerem Michałem Elserem, czy jednak gdzieś też jeździłeś po prostu po te sparingi do innych klubów?
Yy, nie, cały ogólnie obóz przygotowawczy spędziłem właśnie w klubie razem z Michałem. Z Michałem to wszystko szkoliliśmy. Yy, miałem małą zmianę przeciwnika, yy, co nieco sprawiło, że musiałem nieco podmienić taktykę. Yy, ale jeżeli chodzi o przygotowanie, to poszło bardzo dobrze, oczywiście bardzo ciężko. Ja do każdych walk przygotowuję się bardzo ciężko, praktycznie, że nie wychodzę z formy, bo moim zdaniem zawodnik powinien być zawsze w formie.
No ja pamiętam twoją ostatnią walkę teraz na tym T F L-u, co był w Skarżysku, to było nie tak dawno, a widzimy cię znowu, także bardzo fajnie, że te starty są u ciebie takie częste. To jest ostatni już start w tym roku, już chyba nic się nie szykuje więcej, ale kiedy teraz zamierzasz wracać? Czy styczeń, czy luty, jak to u ciebie wygląda? Są już jakieś plany?
Yy, Jeżeli chodzi o następne starty, no to w tym roku na pewno nie, bo już kończymy ten rok. Yy, Ale z tego, co słyszałem, to może w marcu coś będzie, właśnie jakiś T F L, coś tam właśnie się kontaktowałem, na razie nie chcę więcej oczywiście mówić, bo to jest wiadomo wszystko planowanie, ale mniej więcej w tym czasie bym się spodziewał walki.
Będzie to już walka zawodowa, czy cały czas lecisz w tym semi-pro?
Semi-pro, wiesz, ja dopiero trenuję M M A półtorej roku, więc no naprawdę nie ma co moim zdaniem bardzo się pchać w to pro, ponieważ to idzie w rekord w cały świat. Tutaj zbieram to doświadczenie, sam zauważyłeś, że chcę się bić bardzo często, jak najczęściej, aby mieć tego doświadczenia jak najwięcej i bić się w pro bardzo mocno.
Jak ocenisz swojego jutrzejszego rywala? Wiadomo, on się zmienił przed jakimś czasem. Czy to jest trudniejszy rywal według ciebie, czy ten, który był pierwotnie był cięższy? Jak ty ocenisz to?
Yy, moim zdaniem nie wiadomo, to się wszystko okaże. Tamten rywal na pewno był cięższy, ponieważ jak ja widziałem w amatorskich, no to bił się jednak w siedem siedem. Z tego co rozmawiałem, mój e, teraz rywal jest razem z nim w klubie i sam mi powiedział, że to jest ogromny bylak, więc no spodziewałbym się następnej walki po prostu Goliata z Dawidem. A jeżeli chodzi o tego rywala, no to też już się z nim biłem, on też bił się w sześć sześć, e, na Almie w nim się biłem bodajże w Mistrzostwach Polski w marcu, więc znamy się, lubimy się, po walce sobie jak zwykle pogadaliśmy sobie, a więc nie ma ani presji, ani nie czuję jakiegoś wielkiego strachu przed przeciwnikiem.
A jak ten pierwszy pojedynek między wami przebiegł? Bo tam właśnie mówię, że na Almie już się zderzyliście razem.
Tak, na Almie zderzyliśmy się razem, e, Byłem praktycznie że totalnie po walce, bodajże z tego co pamiętam, ale nie chcę skłamać. Eee, dałem się obalić, przez co po prostu leżał na mnie przez praktycznie trzy minuty. Walka w Almie trwa cztery. Na ostatnie sekundy po prostu wstaliśmy, ja go obaliłem i zamiast dokończyć ładnie balakę, skupiłem się na niepotrzebnie na uderzeniach i niestety przegrałem na punkty, ale wyciągnąłem doświadczenie i teraz idziemy po wygraną.
Czyli jutro jest taka chęć rewanżu, taka podwójna motywacja z twojej strony. Myślisz, że to bardziej cię zmobilizuje, że nie będzie takiej większej presji na tobie?
Oczywiście, że tak. Ja zawsze lubię rewanże, bo fajnie jest, w szczególności jeszcze jak przegrałem. Dodatkowo lubię, jak z przeciwnikiem wiem, że miałem jakieś wcześniejsze spotkanie, jak powiedzmy ostatnio z Bugą, gdzie sędziowałem mu walkę. Teraz już wal- teraz z moim przeciwnikiem już walczyliśmy, więc jakby to powiedzieć, no znam się z tym przeciwnikiem też.
Ogólnie tam w Skarżysku wiem, że jednego z rywali wyzywałeś do pojedynku, tam między wami troszeczkę jest to napięcie. Czy myślisz, że w Kraśniku na tej gali Jacek Sarna mógłby wam zorganizować taki pojedynek?
Kiedy jest ta gala? Powiesz mi?
E, to jest bodajże na koniec lutego, ale nie, tak, to jest chyba końcówka lutego.
No to wszystko zobaczymy. Ja mam nadzieję, że to wyjdzie, ponieważ no z Bugą no, byłem przygotowany na ten pojedynek, nagle nam po prostu też zmienili z nie wiadomo do końca powodu, więc dobrze by było, więc Buga, szykuj się.
E, słuchaj Aleksy, jutro będzie jakaś dedykacja dla kogoś e, tej walki, czy zwycięska, czy przegrana, czy po prostu komuś ją zadedykujesz, czy walczysz e, tylko i wyłącznie dla siebie?
Ja walczę tylko i wyłącznie dla siebie, to jest tylko i wyłącznie dla mnie. Chcę tylko po prostu dać dobre widowisko moim kibicom, moim widzom, tak aby na pewno ta walka im się nie nudziła.
Słuchaj, teraz takie po- pytanie pozasportowe całkowicie na sam koniec. Plany na Sylwestra już jakieś są, czy jeszcze nie myślałeś o tym?
Yy, ogólnie planujemy pojechać sobie do Krakowa, zobaczymy oczywiście jak będzie, ale tego Sylwestra coś czuję, że spędzę sobie na spokojnie i bez jakiegoś specjalnej ilości dużej alkoholu. <laughs>
Czyli mówię, cały czas jest u ciebie na sportowo, widać, że ta kariera prężnie u ciebie w twojej głowie jest jako taki priorytet życiowy, Aleksy. Życzę ci bardzo dobrego jutro pojedynku, mam nadzieję, że również porozmawiamy sobie po walce, bo z tą po walce fajnie te emocje zawsze drzemią i udzielasz bardzo ciekawych wywiadów, także życzę ci mocnego powodzenia jutro.
Oczywiście dzięki wielko bardzo, zobaczymy się jutro.
Tak jest, pozdrawiamy. Subskrybujcie kanał Za Ciosem. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafiporta, częścią P P H U Składy Budowlane Paciorek w w w kropka pafiporta drzwi kropka p l i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafiporta.